Cześć, witajcie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o łożyskach, jakie możemy znaleźć w silniku dwusuwowym, piły spalinowej lub też kosy spalinowej, jak również też innych silnikach. Przygotowałem tutaj dwa rysunki. Wydrukowałem, już nie bawiłem się w rysowanie, bo to są małe elementy takie łożyska, więc ciężko jest to tak narysować w miarę dokładnie. Przygotowałem też kilka łożysk, żeby pokazać, jak one wyglądają i kilka ich zastosowań, gdzie je możemy znaleźć, gdzie te łożyska występują, jak je sobie diagnozować, jak sprawdzić, czy takie łożysko nadaje się jeszcze do użycia, czy jednak już je lepiej wymienić. Zaczniemy sobie od tego, może jakie rodzaje łożysk mamy, bo jest kilka rodzajów, kilkanaście rodzajów w ogóle jest łożysk, bo łożyska są ogólnie i powszechnie stosowane i znane. Natomiast nie będziemy się tutaj jakoś rozbiegać tutaj z ilością tych łożysk, bo wszystkich bym nie był w stanie omówić, ale kilka takich podstawowych łożysk, najważniejszych właśnie jeśli chodzi o piły spalinowe, o silnik. Tutaj tak wygląda łożysko. Jest to łożysko otwarte i są jeszcze łożyska zamknięte, czyli ma ona taką tutaj taki pierścień, który tu maskuje nasze kulki, czyli te elementy toczne. Są to metalowe lub są plastikowe takie zaślepeczki, to ewentualnie można wydłubać, kiedy ktoś potrzebuje otwartego łożyska, bo na przykład tak jak w silniku stosowane są otwarte, to można sobie to wydłubać. Także jeśli ktoś Wam w sklepie pokaże takie łożysko, a chociaż będzie się wymiarem zgadzało z tym, co Wy poszukujecie, no to możecie sobie tutaj to wydłubać. Pod warunkiem, że oznaczenia na przykład luzów łożyska, o których też powiem, będą się zgadzać. No ale po kolei. Łożysko kulowe, tak jak na tym rysuneczku. Powiedzmy, tu mamy rysunek tego łożyska, z czego się składa pierścień zewnętrzny, czyli to jest tutaj ta część, tutaj ta część z wierzchu. To jest pierścień zewnętrzny. Pierścień wewnętrzny to jest ten pierścień tutaj, to jest pierścień wewnętrzny.
Elementy toczne, zespół elementów tocznych, czyli to są nasze kuleczki w środku. Kuleczki poruszają się w tak zwanej bieżni. Bieżnia to jest ten element, który jest pomiędzy, więc po tej bieżni te nasze kuleczki po prostu się tutaj poruszają. To jest bieżnia. Ten element tutaj w środku i ten element tutaj w środku. Bieżnia powoduje to, że ta kulka nam nie ucieknie, ma cały czas jedną trasę, którą podąża, bo ona też się obraca w trakcie pracy łożyska. Tutaj na rysunku nie występuje taki element jak koszyczek, który występuje w takim łożysku i ten koszyczek ma za zadanie trzymać nasze kulki w jednym jakby położeniu, zapobiegać ich tutaj rozsypaniu. Koszyczek jest to taka część, która często kiedy się rozsypie właśnie w czasie już zużycia łożyska, brudu, braku smarowania, ten koszyczek wewnątrz się nam rozleci, kulki nam zaczynają latać gdzie chcą, tworzy się jakiś tam luz i zaczyna jakieś bicie być na łożysku. Takie łożysko wtedy nie trudno zdiagnozować, że to łożysko nam po prostu się rozleciało i to łożysko należy wymienić. Bardzo często się to spotyka. Na przykład, tak Wam powiem, gdzie ja to spotykam często, takie uszkodzone łożyska w kółkach kosiarek. Tak, to są elementy, które są narażone na kurz, na pył, na piach, na inne czynniki i te łożyska w tych kółkach bardzo często się po prostu rozsypują. Tych łożysk praktycznie nie ma. Po zdemontowaniu takiego koła zostaje nam ten pierścień wewnętrzny, pierścień zewnętrzny i kilka kulek, a czasami nawet kulek już nie ma. Tak potrafi być wyjechane łożysko w kółkach, chociaż właśnie jakość tych łożysk też jest, pozostawia dużo do życzenia. Dalej, odnośnie łożysk jeszcze jakie są. Tutaj na drugim rysuneczku macie zaprezentowane łożysko wahliwe. Nie występuje ono może w silnikach spalinowych, w piłach czy w kosiarkach, ale rysunek dość ciekawie tutaj przedstawia budowę tego łożyska i tak dodatkowo, nadprogramowo chciałem tutaj zaprezentować to łożysko, a też dlatego, że takie łożysko posiadam i ono wygląda w ten sposób i widzicie, można to łożysko Sobie przekręcić, tak się kołysze na boki. Rysunek, budowa jest podobna, z tym, że występuje to łożysko tutaj z dwoma takimi tymi elementami tocznymi w postaci już nie kulek, a takich wałeczków, takich baryłek. Także właśnie tutaj te łożyska kulowe możemy podzielić na to, że one są właśnie wahliwe, są stożkowe, są właśnie zamiast kulek posiadają baryłki czy beczułki, takie po prostu takie walce i dodatkowo to też jest wszystko w kategorii tych łożysk tocznych. Natomiast w silniku mamy proste łożysko kulowe, zwykłe, bez jakichś fanaberii, oprócz tego, że oznaczone luzem C3, luz łożyska na wale. Tak jak na rysunku widzimy, tu są dwa łożyska, które powinny w przypadku takich silników dwusuwowych być dodatkowo oznaczone, czyli opisane takim oznaczeniem C3. Powinno być to na obudowie łożyska, który oznacza tutaj zwiększony luz łożyska, który ma zapobiegać tutaj jakimś tarciom w momencie, kiedy takie łożysko się zagrzeje, metal nam, wiadomo, podczas nagrzewania się rozpręża, mogłoby dochodzić do sytuacji, kiedy to łożysko zaczynałoby pracować z pewnym obciążeniem, generowałoby dodatkowo jeszcze większe obciążenia, większe tarcie i temperaturę. Natomiast co możemy jeszcze powiedzieć o łożyskach, jakie występują w silniku dwusuwowym? Tutaj jest kilka mniejszych rysunków, natomiast ciężko będzie Wam tutaj zobaczyć te. Tutaj mamy właśnie łożysko wałeczkowe, czyli tak jak wspominałem, łożysko zwykłe zamiast kulki ma taki wałeczek. Łożysko stożkowe. Mam takie łożysko, dlatego też Wam zaprezentuję, jak wygląda. Jest to łożysko, które ma bieżnia, jest tak wyprofilowana i wycięta z takim tutaj skosem i tak wygląda to łożysko. Gdzie takie łożysko możemy spotkać? No na przykład w piastach kół, tak? W aucie, kiedy na przykład mamy luz na kole, ruszamy kołem, koło nam się tutaj porusza, słyszymy lekkie takie pukanie, takie drgania, taki właśnie luz. I co robimy wtedy? No i wtedy szukamy informacji, o ile możemy dokręcić śrubę piasty, żeby takie łożysko docisnąć i zniwelować ten luz, tak? Bo poprzez dokręcanie tej śruby na kole dociskamy to łożysko, więc w czasie, kiedy ono się nam wyrabia, robi się nam luz, tak? No to wszystko wtedy tutaj lata.
Jeśli dokręcimy to łożysko mocniej, to dociskamy tą bieżnię do elementów tocznych. I oczywiście nie możemy tego dokręcić za mocno. Tak to wygląda, tak? Łożysko stożkowe. Jeśli chodzi o ten koszyczek, o którym wspominałem, to go bardzo dobrze widać, że te nasze wałeczki tutaj, te elementy toczne osadzone są w takim koszyczku. Ten koszyczek tutaj jest plastikowy. Dalej mamy łożysko, które już występuje w pilarkach i w silnikach dwusuwowych pił spalinowych i kos. Jest to łożysko igiełkowe i takie łożysko igiełkowe najszybciej znajdziemy gdzie? W bębnie sprzęgła, czyli jest to element wewnątrz tego bębna. Czasami no właśnie rozlatuje się nam coś takiego i zaczyna nam to wszystko tutaj latać, drżeć na boki. Ten element osadzony jest na bębnie, na wale. Nie rozrysowałem to na tym rysunku tego, ale pokażę Wam to na przykładzie właśnie takiego wału z kosy. I gdzie osadzamy ten bęben sprzęgła, nam tutaj się obraca z dużą prędkością i patrząc po obrotach silnika maksymalnych, to potrafi być nawet 15 tysięcy obrotów na minutę. Średnio powiedzmy, że jest między 10 a 13 tysięcy obrotów na minutę. To łożysko wygląda w ten sposób. Łożysko igiełkowe. Tak, znajduje się na wale, tak, przy stronie, od strony bębna sprzęgła. Gdzie jeszcze? Gdzie je możemy znaleźć? Łożyska kulowe, tak jak wspominałem, znajdują się tutaj, są na wale, czyli montujemy je tutaj na nasz wał. One są tutaj osadzone, te łożyska. Potem są uszczelniacze, o których też będzie jeszcze materiał osobny, ale już wspominałem o tych uszczelniaczach, mówiąc o nieszczelnościach w silnikach dwusuwowych. Te łożyska mają mieć tutaj luz C3 i to łożysko tutaj ma też mieć luz C3. Łożyska, tak jak mówię, igiełkowe, bo uciekłem od tematu. Łożyska igiełkowe, gdzie się znajdują? Gdzie się znajdują łożysko igiełkowe jeszcze? Czyli tutaj na naszym wale, tu jest osadzone też łożysko. Ten na wale jest korbowód osadzony też na łożysku. I tu, jeśli nam już dojdzie do jakiegoś wyrobienia tego łożyska, czujemy nawet nie tyle co luz na boki, ale luz w ten sposób.
Taki luz jest niewskazany. Taki luz powoduje to, że powinniśmy już taką część wymienić. No właśnie, jak to sobie wymienić? Nie będziemy w stanie tego zrobić sobie samemu w garażu, więc to już dyskwalifikuje taki wał. Powinniśmy wymienić taką część całą nową. Nie pruć tego, nie rozdzielać niczym, bo nie złożymy tego, nie wyważymy tego. Więc to już mówię, odsyłając gdzieś do jakiegoś zakładu, który się tym zajmuje profesjonalnie, to nie miałoby to <laughs> najmniejszego sensu, bo te części nie są aż takie drogie. Gdzie jeszcze mamy łożysko igiełkowe? Mamy w tej części tutaj korbowodu, czyli w główce korbowodu, w tym miejscu, gdzie przychodzi sworzeń tłoka. Tutaj jest sworzeń tłoka. To łożysko musi tutaj być. To łożysko wchodzi nam w to miejsce, przez to przechodzi. Zakładamy wtedy nasz tłok, tak? Bo to jeszcze musimy nasz tłoczek założyć. I wtedy łączymy to wszystko naszym sworzniem. No i oczywiście tutaj muszą przyjść takie śmieszne zabezpieczenia, takie E, które zakładamy, żeby ten sworzeń nam nie wypadł. Nie powinno być tutaj żadnych też drgań. I tutaj jeśli chodzi o sprawę wału i korbowodu, mniej więcej mamy sytuację jasną, wymieniliśmy sobie wszystko. Jeśli chodzi o łożyska, tak samo. Inną sprawą jest to, że takie łożysko w tym miejscu potrafi się nam tutaj w miejscu łożyska, taki wał potrafi się nam tutaj też wyrobić, wybić. Łożysko potrafi tutaj to nam wytrzeć i powstaje nam tu wtedy luz. Ten luz też potem jest niedobry, bo łożysko będzie nam za lekko, za luźno siedzieć, będzie nam nie tak pracować jak powinno. Powinno być tutaj na delikatny wcisk, to znaczy wcisk powinniśmy zagrzać łożysko, nałożyć na wał, na zimny wał, bez żadnej tam pomocy innymi narzędziami. I ono powinno być tutaj tak, że nie powinien się ten pierścień wewnętrzny nam obracać na wale. Czyli jeśli nam się pierścień wewnętrzny obraca na wale, to już jest zły znak. W momencie, kiedy będzie miał luz, będzie się nam obracał, to możemy być pewni, że w tym miejscu też dostanie się potem lewe powietrze. To tak jeszcze na szybko w temacie lewego powietrza do ostatniego filmu. Tak już jesteśmy przy łożyskach, to żeby ten temat też już mieć zamknięty. Natomiast w drugą stronę, jeśli mamy część cylindra, która nam tutaj to łożysko trzyma i misy korbowej, bo to też o tym jeszcze nie powiedziałem, czy powiedziałem na temat w przypadku Lewego powietrza, ale a propos łożysk to jeszcze warto o tym powiedzieć. Jeśli wymienimy takie łożysko na nowe i w to łożysko wsadzimy starą misę korbową, to miejsce, gdzie ono tu ma sobie siedzieć, i w tym miejscu czy część cylindra, czy część misy korbowej będzie wyrobiona, to takie łożysko też nam w tym miejscu nie usiądzie na całkiem, nie uszczelnimy tego i będzie jakieś lewe powietrze, jakaś nieszczelność. To przy wymianie łożysk warto sobie też sprawdzić. Temat uszczelniaczy i łożysk na wale to jest temat taki, powiedzmy, ściśle z sobą powiązany, więc powinniśmy sobie to diagnozować. Dlatego w niektórych, powiedzmy, silnikach warto wtedy wymienić też wał, jeśli mamy jakieś wątpliwości, lub kupując cylinder z tłokiem warto zobaczyć, czy mamy dostępny do tego modelu na przykład nową misę korbową i wymienić wtedy taki układ w całości. No lub bawić się w inny sposób, żeby to potem uszczelniać, bo różnie to z tym może wyglądać. Także łożysko kulowe, łożyska igiełkowe mamy omówione. Pokazałem Wam dodatkowo łożysko wahliwe, jak wygląda, i łożysko stożkowe. Odnośnie wałów, to nie zawsze w ogóle są tutaj łożyska igiełkowe, bo tu będzie to wał i korbowód z panewką, która będzie pełniła funkcję łożyska, tak? I tu też może być sworzeń tłokowy, który będzie dopasowany. Smarowanie łożysk. Łożyska na wale, czyli w tym miejscu te łożyska są smarowane. W przypadku silnika dwusuwowego smaruje je mieszanka. Tak samo łożyska igiełkowe też są smarowane mieszanką, czyli mieszanką właśnie, którą przygotowujemy sobie do użycia w silnikach dwusuwowych, czyli to jest paliwo i olej w stosunku 1 do 50 lub 1 do 40 lub 1 do 35 lub 1 do 25, w zależności z jakim sprzętem dysponujemy i co tam sobie producent zalecił. W przypadku silnika czterosuwowego takie łożyska smarowane są już olejem silnikowym, tym, który znajduje się w naszym silniku. Tak samo tutaj nasze panewki. Wtedy taki wał w silniku czterosuwowym ma tutaj z reguły nawiercony otworek. Tak, i te otworki tutaj mają za zadanie doprowadzić nam tutaj olej na tą część tutaj tego łożyska, znaczy na tą część tego tutaj sworznia. Tak samo ten sworzeń tutaj też jest smarowany tym olejem właśnie sworzeń. Ta panewka jest smarowana olejem silnikowym, tak samo tutaj ten sworzeń tłokowy też jest smarowany olejem. Brak oleju w takich miejscach wiadomo czym się kończy.
Czy to silnik dwusuwowy, czy czterosuwowy, objaw jest taki sam, czyli w przypadku dwusuwowego silnika, który oparty jest na łożysku igiełkowym, to takie łożysko się nam rozsypie, rozleci i mamy po wale i po korbowodzie. W przypadku silnika czterosuwowego, no to mamy zatarty korbowód, zatartą panewkę, zatarty sworzeń tłoka na przykład, chociaż najczęściej te zatarcia dochodzi w tym tutaj rejonie, czyli właśnie tutaj wał, korbowód, tak, na tym czopie tutaj tego wału dochodzi do różnego typu zatarć. Łożysko, jeśli kupujecie sobie jakiś zamiennik, jakieś tam łożysko tanie gdzieś tam z jakiegoś sklepu, nie jest to łożysko dedykowane do silników, to też zwracajcie uwagę na to, czy to łożysko jest szybkoobrotowe, czy nadaje się do silników szybkoobrotowych, bo tak jak mówiłem, tutaj ta prędkość obrotów to jest powiedzmy od 9 tysięcy do nawet powiedzmy tam 13 tysięcy obrotów na minutę. Więc te łożyska tutaj mają co robić. To nie są łożyska, które się obracają powolutku, które przynoszą nam duże obciążenie, ale zarazem przy niskich prędkościach. Te łożyska tutaj mają wysokie obroty i dlatego też jest temperatura. Co jeszcze miałem powiedzieć o łożyskach? Smarowanie łożyska, tak, bo znowu uciekam od tematu. Łożysko igiełkowe bębna sprzęgła. Tutaj w ogóle smarujemy czy nie smarujemy? Jak myślicie? Bo nikt o tym generalnie nie mówi, nie? Że tutaj jest łożysko, które powinno się smarować. Czytając instrukcję obsługi, pisze wyraźnie, że łożysko igiełkowe powinno być smarowane. Co 8-10 godzin powinniśmy przesmarować takie łożysko. Jak sprawdzamy sobie łożyska? Łożysko takie, jak się nam rozsypie, to wiadomo, będzie widać na oko, że jest już rozwalone, rozjechane. A łożysko kulowe to jeśli jest całe, koszyczek jest cały, jakoś tam się nam obraca, sprawdzamy sobie, czy na przykład nie szumi. Obracając łożysko też nie powinien być wyczuwalny żaden szmer, taki szelest, grzechot tego łożyska, który by już nam tutaj sugerował, że to łożysko jest wyrobione i powinno być wymienione. Luz łożyska, czyli jeśli bierzemy łożysko w ten sposób, to samo próbujemy je tak tutaj te pierścień wewnętrzny i zewnętrzny poruszyć, góra, dół. Jeśli wyczuwamy jakiś luz, takie łożysko do wymiany. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie, hej, cześć.